Cześć kochani, tutaj Gosia. Dzisiaj zajmiemy się pozycją wojownika drugiego. Stajemy sobie w delikatnym wykroku. Pięty są w jednej linii. Uginamy nogę z przodu. Kolano znajduje się mniej więcej nad naszą kostką, najlepiej w jednej linii. Druga noga również jest aktywna, całe ciało jest aktywne, cały brzuch jest aktywny. Zwróćcie uwagę na to. Wszystko jest tak jakby podciągnięte, cały tułów tutaj pracuje. Klatka piersiowa jest otwarta, ręce wyciągnięte do boku, ramiona aktywne, patrzymy sobie za swoją dłonią z przodu. I to jest pozycja wojownika drugiego. A teraz pokażę Wam, czego w tej pozycji nie robimy. Zacznijmy od ułożenia naszych nóg zbyt szeroko czy zbyt duży wykrok. Tak, tutaj byłoby nam <laughs> ciężko utrzymać się w tej pozycji. Zwróćcie też uwagę na kolano, że jest inaczej ułożone. Ale też błędem będzie zbyt mały wykrok. To też nie jest dobra pozycja. Kolejna sprawa, kolano nogi z przodu. Absolutnie nie powinno wychodzić poza linię palców. Jest to bardzo niezdrowe dla naszych kolan. Tego nie robimy. Ok. Mamy kolejną rzecz. Pięty nie są w jednej linii. Rozchodzą się. Robi się taki skos. Nie ma prostej linii. Tego też nie robimy. Kolejna sprawa, noga z tyłu. Palce skierowane są na zewnątrz. Kierujemy je bardziej do środka, albo na prosto, albo do środka. Tak samo z nogą z przodu, ze stopą z przodu, która ma być skierowana na prosto, a nie na boki. Kolano również w jednej linii. Ręce. Czasami je przekładamy w jedną albo w drugą stronę. Oczywiście nie jest to jakiś duży błąd, ale chcemy, żeby mniej więcej były w jednej linii i są aktywne, więc nie mamy miękkich bardzo dłoni, tylko aktywne. Kolejna sprawa, ramiona idą do uszu. Tak również nie powinno być, przecież nie chcemy się spinać, więc ramiona dajemy daleko od naszych uszu. Mamy miękką pozycję wojownika drugiego, w której pracuje brzuch, pracują nogi i pracują ramiona, ale zawsze pamiętamy o brzuchu. Zobaczcie, teraz brzuch nie pracuje i go wypycham, może trochę przesadnie, ale chciałam Wam to pokazać. Tego nie robimy, mamy aktywny brzuch, bo tak jest dla nas zdrowiej. Dzięki wielkie kochani i do zobaczenia na kolejnych lekcjach. Buziaki, ściskam. Pa, pa!